Witam Was w odcinku takim, w którym będę Was przepraszał, tak jakby no. Na przykład, o, czekajcie, od razu Was przeproszę za tam w tle mogą być jakieś krzyki, szelesty. I tak. Szybko będę się streszczał, bo za chwilę ktoś tu padnie mi do pokoju. Kurde. Jeszcze GTA mi się włączyło. No i tak. Przepraszam Was za film, który wystawiłem na mój kanał. Po angielsku jest napisany serwer Survival Minecraft P 0.11.0. No i ten serwer nie działał, bo jak, czekajcie, za chwilę wam tu pokażę w sklep, kurde, sklep Play, serwer Minecraft P. Czekajcie, za chwilę wam pokażę. I to jest jakby fałszywka, bo na tym ten jakby, nie wiem, jest zepsuty, nie wiem, o co chodzi, ale nie działa. I no nie działa. Mogą wchodzić osoby tylko z połączonym Wi-Fi. Nie mogą wchodzić te osoby, które są no, gdzieś dalej, dalej, dalej. No bo ja to tak testowałem, nawet gościu na serwerze jakiś mi napisał, że to nie działa i też dziękuję takiemuś kurde, nie umiem nigdy tego powiedzieć, użytkniko. Dobrze, po prostu jakiemuś gościowi, który napisał mi w komentarzach, jak mam nagrywać, żeby mi się nie cięło przez tą nagrywarkę, po prostu mam podłączyć telefon do komputera, no i nagrywać z kompa, ale no właśnie, co tutaj jeszcze? Czy chcielibyście let's play z Terrarii? Dobra, nawet mnie nie proście, nie chcę nagrywać let's playu z Terrarii, bo na pewno przy takich cięciach, ścinach, no na pewno mi się nie uda. No i tak. Polecam wam takie, no będę po prostu w tym odcinku mówił po prostu trochę o kanale, trochę o tym i tamtym, co wam tu polecić. Nie wiem, i właśnie, piszcie mi w komentarzach, bo bardzo mało komentarzy piszecie. Czemu? Piszcie mi w komentarzach, jak to się nazywa.
Już mi wyleciało z głowy. Jak to się nazywa? No? Co to było? Noż, nie pamiętam. Ale dobra. Piszcie komentarze ogólnie, bo jakoś tam nie piszecie. Proszę was o komentarze pod tym filmem, proszę was o like.